Witam. Odcinek ten będzie w pełni poświęcony początkowi przygody z łowieniem ryb, jak i zarabianiu z nich. Może w nim brakować kilku kwestii, które najpewniej po prostu nie odpowiadałyby nowemu graczowi ze względu na wysokie już wydatki. Jak zawsze polecam też sprawdzanie i weryfikację cen, szczególnie wędek, monet, czyli bitcoins, jak i Fish Gems, co opiszę jeszcze w tym poradniku. W końcu przechodzimy do również relatywnie taniej, ale jednak wymagającej małego wkładu opcji zarobku, którą jest łowienie ryb. Nie polecam jej jako początkowego biznesu, gdyż sprzęt, który oferuje nam sklep, jest grzecznie mówiąc zły. Dlatego też łowienie ryb występuje w tym poradniku jako część przedostatnia, ale nie ze względu na zarobki, które wiele ludzi uważa za świetne, lecz ze względu na kolejność. Jeśli myślelibyśmy o rozpoczęciu łowienia ryb, polecam zainwestowanie w przynajmniej ulepszoną wędkę Bamboo Fine, która w tym momencie oscyluje w okolicach 3-4 World Locków, bądź 1200 monet, a przy większym kapitale nawet w Bamboo Flawless, kosztująca od 10 do 12 World Locków, bądź powyżej 3000 monet. Kupując wędki od graczy, wystrzegajmy się oszustwa, w którym sprzedający, korzystając z chwili nieuwagi, podmienia wędki w handlu, przykładowo z Flawless Bamboo na Basic Bamboo. Sprawdzajmy handel i ekran potwierdzenia dwa razy, by czegoś nie stracić. Co odróżnia obie te wersje wędek od wersji bazowej ze sklepu, to wiele wyższa częstość napotykania ryb, wiele większa strefa, w której rybkę należy trzymać, co wyjaśnię za chwilę, oraz wielkość ryb, które mamy szansę złapać. Dodatkowo ulepszenie wersji Flawless do Superior za pierwszym razem zaliczy osiągnięcie, z którego otrzymamy Fishing Amulet. Zminimalizuje on ryzyko kradzieży przynęty przez rybę do zera. Poza wędką będziemy potrzebowali przynęt, które zakupimy od gracza bądź za pomocą sklepu. Osobiście poleciłbym użycie gems, których jak dotąd nie mamy zbytnio okazji wydawać, i w sklepie właśnie kupować przynęty. Oczywiście jeśli chcielibyśmy kupować poszczególne przynęty, a nie losowe, warto wejść na światy typu ROD, sprawdzić cenę danej przynęty oraz jeśli nie w tym samym świecie bądź innych, to poszukać na giełdzie oraz wiadomościach globalnych. Pora w takim razie na wybranie świata do łowienia ryb. Tutaj ze względu na kreatywność graczy wyborów jest wiele. Jako że wydajność łowienia ryb zależy od rodzaju świata, ilości wody, rodzaju zbiorników, w których łowimy, będą to światy stworzone przez bogatszych graczy. Przykładami będą Fish Titan, Ice, Tunas i Fishful. Światów jest wiele więcej, lecz wszystkie opierają się na podobnych zasadach. Wybór przynęty powinniśmy oprzeć na wskazówkach, które dają nam światy, a dokładniejszy opis, na jaką rybę jakiej przynęty powinniśmy użyć, poda nam opis przynęty. Każda przynęta umożliwi złapanie właściwie każdej ryby, lecz te dobrane dobrze mocno skrócą nasz czas oczekiwania. Jak wspomniałem, każdy z tych światów posiada opis, której przynęty użyć na danej głębokości i która głębokość oraz przynęta da nam największą szansę zdobycia pokazanej ryby. Gra czasem posługuje się językiem polskim w celu nazwania ryby, więc możemy nawet dostać zadanie złowienia żabnicy, której ze świeczką w grze szukać. Tutaj dodam opis wszystkich ryb i ich polskie odpowiedniki w grze.
Wyjaśnienie istoty samego łowienia ryb jest w miarę proste. Po założeniu wędki, wybraniu przynęty oraz rzuceniu jej w wodę obok siebie czekamy na złapanie się ryby. Po wyświetleniu się napisu strike, co nie ukrywam, w niektórych przypadkach może chwilę potrwać, wciskamy spację na klawiaturze, bądź przycisk, który zaświeci się na zielono po prawej stronie ekranu, po czym staramy się, by ryba jak najdłużej znajdowała się w zielonym kursorze, którym sterujemy. Robimy to za pomocą A i D na klawiaturze bądź przycisku prawo i lewo na ekranach dotykowych. Po napełnieniu się paska poniżej zostaniemy powiadomieni, że rybę można już wyciągnąć, co robimy jak najszybciej wciskając spację, bądź ten sam przycisk po prawej stronie na dole, który zaświeci na zielono. Otrzymamy wagę ryby oraz jej wielkość. W tym przypadku otrzymałem średnią rybkę. Tutaj, jak i w przypadku kryształów z podziemia, dostajemy wybór sprzedania ryb fishmongerowi, czyli kupcowi ryb za gemsy, bądź zachowanie ich i późniejsze sprzedanie je graczom za worldlocki. Niestety giełda na ten moment nie działa zbyt przyjaźnie dla sprzedawców ryb, a rynek toczy się głównie wokół kupców i sprzedawców na worldlocki. Możemy zawsze próbować sprzedawać na giełdzie, po późniejszym przeliczeniu jak pokazane w filmie. Jeśli nie przeszkadza nam odrobinę dłuższy czas oczekiwania na ryby, możemy zachować rzadkie przynęty i przy dużej ilości je sprzedawać. Właśnie rzadkość przynęty wpływa na częstość pojawiania się ryb. Co osobiście polecam na samym początku przygody, to zakupienie przynęt za przynajmniej 1000 gems, łowienie do zużycia tych przynęt oraz sprzedanie ich kupcowi ryb. Następnie zakupienie za wszystkie gemy, które posiadamy, kolejnych paczek przynęt, zakładając, że zarobiliśmy na ostatniej sesji łowienia, na czym jednak trudno nie zarobić, oraz łowienie do czasu, gdy za jednym razem będziemy mieli wystarczająco, by sprzedać u kupca za 4 do 5 tysięcy gems, a resztę rybek odkładać w ekwipunku. Oczywiście potrzebne będzie dużo miejsca na wszystko związane z łowiectwem, więc pozostaje albo rozszerzyć ekwipunek za gems i odłożyć wszystkie niepotrzebne przedmioty do jakiegoś składziku na swoim świecie, albo utworzyć nowy świat, zablokować go worldlockiem, postawić drzwi obok portalu, a nadmiar rybek upuszczać i blokować blokami ziemi. Odkładanie takich rybek może potrwać tak długo, jak chcemy. Jeżeli zechcemy sprzedać je graczom, używając kalkulatora tzw. Fish Gems, do którego link podam w opisie, wpisujemy po kolei ile, jakiego rodzaju posiadamy rybki, po czym odczytujemy, ile gems to oznacza. Liczba, która wyjdzie, to ilość klejnotów, którą otrzymalibyśmy przy sprzedaniu ryb u kupca. Oczywiście możemy również sprawdzić to bezpośrednio u kupca. Następnie w tak jak wcześniej utworzonym specjalnym świecie wyrzucamy wszystkie rybki, sortując je wielkością oraz rodzajem. Oczywiście możemy też sprzedać mniejsze ilości opcją handlu, ale jesteśmy tam ograniczeni tylko do 4 miejsc. Blokujemy je razem ze światem, po czym pozostaje nam ustalenie ceny, za którą chcielibyśmy te fish gemy sprzedać.
Fish gemy oznaczają rybne klejnoty, jakkolwiek by to nazywać. Na ten moment popularną ceną jest 2300 klejnotów za World Locka, więc liczbę naszych całych gemów, która wyszła wcześniej, dzielimy przez 2300. Gdyby były to 2100, dzielilibyśmy właśnie przez 2100 i tym podobnie. Liczba, która nam wyjdzie, to ilość World Locków, za którą chcielibyśmy sprzedać nasze ryby. Ceny Fish Gems na ten moment rzadko kiedy pojawiają się na tabliczkach na światach, więc żeby je znać, musimy obserwować tendencje kupców i sprzedawców, obserwując globalne wiadomości oraz właśnie graczy na popularnych światach do łowienia. Polecam do tego światy Bajgir i Rot jako bardziej światy handlowe. Jak wcześniej, ceny wahały się od 2300 do 2500 gems. Ceny w przyszłości mogą się wahać, dlatego w jakimkolwiek czasie poradnik jest oglądany, warto to sobie sprawdzić na bieżąco. Zakładając, że z tych rybek wyliczyłem 26 425 Fish Gems, dzielę je przez 2300, z czego wychodzi mi 11 oraz liczby po przecinku. Ciężko bym tłumaczył w poradniku podstawy zaokrąglania, lecz według mnie wbrew tej zasadzie, jeśli występują liczby po przecinku do 6 bądź 7, warto zachęcić kupca i podać mu dokładnie te dwie pierwsze cyfry, nie zaokrąglając do 12. Mimo że tutaj i tak szlibyśmy bardziej w stronę 11. To oczywiście wybór sprzedawcy, ale według mnie taki lekki gest wobec kupca byłby na miejscu, a i potencjalnego kupca zachęciłby bardziej do podjęcia decyzji. Pamiętajmy też, by zawsze dać kupcowi czas na policzenie ilości Fish Gems na świecie, bo prawdopodobnie będą używali tego samego kalkulatora. Przekazanie klucza poprzez opcję kłódki oznacza, że świat razem z World Lockiem przechodzi na czyjąś własność. Doliczamy w takim razie zawsze do takiej ceny jednego World Locka za klucz, przez który sprzedajemy dany świat. Więc teraz wyszłoby nam 12 World Locków. Jeśli będziemy chcieli jakoś zareklamować naszą sprzedaż, możemy pójść na jeden z aktywnych światów do łowienia i napisać, co sprzedajemy, napisać globalną wiadomość bądź napisać wiadomość na Ham Radio. Oczywiście podajemy wtedy nazwę świata, ilość Fish Gems, swoją szacunkową cenę za World Locka oraz pełną cenę. Najlepiej nie podawać już ceny z wliczonym kluczem, by nie odstraszyć kupców, tylko po prostu podać tam swoją cenę za same rybki i dodać, że dochodzi cena klucza, tak jak tutaj. Oczywiście im więcej Fish Gems zaoferujemy za World Locka, tym szybciej znajdziemy kupca, dlatego zostawię każdemu do wybrania własną cenę. Na pewno sprzedałbym wiele szybciej z ceną 2400 bądź nawet 2500 za World Locka, ale tutaj akurat poszedłem dłuższą drogą sprzedawania ich po 2300. Z łowienia ryb oprócz przedmiotów, które można otrzymać z podziemia, mamy szansę otrzymać składniki, które mogą być przydatne w ulepszaniu wędek i tworzeniu sprzętu do łowienia. Jeśli nie chcemy ich używać, możemy też zawsze je sprzedać na giełdzie bądź innym graczom.
W tym wstępie celowo nie wspominałem o dodatkowym sprzęcie, ubraniach ze względu na ich ceny oraz zawody w łowieniu ryb ze względu na ich konkurencję i nie do końca przyjazny nowemu graczowi charakter. Sprzęt, który poprawi naszą jakość łowienia ryb, można jednak wyszukać na zamówieniach giełdy oraz przeczytać jego atuty. Przykładowo Rodster Toga zmniejsza prędkość ryb, podczas gdy Snuff Nomad Head zwiększa częstość pojawiania się ich. Postaram się w miarę możliwości dodać nazwy, atuty oraz ceny takiego sprzętu do opisu filmu. Osiągnięcia związane z łowieniem ryb wymagają złowienia 500 ryb na pierwszym poziomie osiągnięcia. Złapanie wielkiej ryby z nawet Flawless Bamboo jest niestety bardzo nieprawdopodobne ze względu na siłę wędki. Już dalej idąc w Bamboo Superior, to by było bardziej prawdopodobne. Tak jak wcześniej mówiłem, ulepszenie wędki do doskonałej, czyli Superior, nagrodzi nas amuletem, który można dość drogo sprzedać. Każde wędki ze sklepu mają swoje ulepszenia, dlatego najlepiej patrzeć tylko na nie. Podstawowe wędki ze sklepu, a tym bardziej bazowa Titanium, naprawdę utrudniają łowienie ryb. Dlatego mimo że wędki mogą być drogie w sklepie, nie oznacza, że są dobre. Mimo że Bamboo Superior ma świetną częstość pojawiania się ryb, to osobiście gdybym ulepszał, poszedłbym dopiero w stronę wędki typu Fiberglass, Carbon bądź Titanium, przynajmniej w wersjach Flawless, by łapać większe ryby i zachować jakąś tam częstość pojawiania się ich. Ich ceny jak zwykle znajdziemy na światach Rod i Buygear, jak i na giełdzie. Im większe, tym szybsze ryby, więc jeśli ryba jest dla naszej wędki za szybka, to znaczy, że nasza wędka jest dla niej zbyt słaba. Wszystkie wędki bambu są bardziej nastawione na ryby małe i średnie. I mimo że czasem zdarzały się większe, które złapiemy, można pomyśleć o wymianie na kolejny model, choć Bamboo Superior pod względem zarabiania nie odstaje jakoś traumatycznie od Fiberglass Superior i Carbon Superior. Na pewno czuć różnicę, ale przy początkach i nie tylko, Bamboo Superior świetnie sobie daje radę. Łowienie jest przykładem biznesu, w którym im więcej zainwestujemy, tym więcej otrzymamy z powrotem. Czym droższe i bardziej zaawansowane wędki, tym większa jakość ryb, które otrzymamy. Nie mówiąc już o tym, że wędkę po dłuższym czasie można sprzedać, gdyż rzadko kiedy tracą one na wartości. To by było prawdopodobnie na tyle. Jeśli w poradniku o czymś zapomniałem bądź coś warto dodać, zachęcam do napisania bądź zapytania w komentarzu, a ja postaram się dodać to do opisu. Dziękuję za oglądanie i miłej gry.